Cześć, dziś mam dla Was BMC Timemachine 01 2. Jest to model szosowy, aerodynamiczny na rok 2022, wyposażony w Ultegrę 2x12, czyli model R8100, najnowszą wersję. Jak powiedziałem, rower aerodynamiczny, czyli płaski. Tutaj znajdziemy bardzo aerodynamiczną sztycę, bardzo aerodynamiczne rury, ramy przystosowane do pracy na różnych kierunkach wiatru. Co ciekawe, BMC podaje, że ta rama stworzona jest w sposób uwzględniający sztywność tutaj w odcinku główka, rura skośna, tylny trójkąt, a jednocześnie zapewniająca pionowe tłumienie drgań na tylnym trójkącie w jego górnej części i przy widelcu. Widelec i rama oczywiście full carbon. Co ciekawe, do ramy w zestawie dostajemy trochę różnych pierdół, między innymi uchwyty różnego rodzaju do zamocowania tutaj w mostku licznika, ale to co ciekawe, to dostajemy takie folijki pozwalające podkleić je na ramie pod tymi plastikami, tak żeby nam się rama nie porysowała. Do tych tutaj boksów i uchwytów na bidony dojdziemy. Rower stworzony dla prędkości, jak piszą na stronie BMC twórcy tej maszyny. Wyposażony w fabryczne koła, co ciekawe, w opisie tych kół też podane jest, że stworzone są przez BMC model CRD501 SL. Takie koła luzem kosztują około 4000 zł. Oczywiście mają karbonowe obręcze 50 mm wysokości. Piasty pewnie są produkowane dla nich przez DT w systemie Centerlock. Maszyna jest wyposażona w zintegrowany kokpit. Co ciekawe, jest to kokpit dwuczęściowy, to znaczy kierownica jest osobno, a mostek jest osobno, ale tworzy to zgrabną całość. No i oczywiście pasuje tylko do siebie. Mostek ma dodatkowo taką zaślepkę tutaj od dołu. Bardzo fajne podkładki pod mostkiem. Jest to tutaj dobrze dopasowane, schludnie, nic nie wystaje i się nie rozlatuje, widać w rękach. Jest też opcja założenia podkładki pod standardowy mostek, dlatego że kierownic i mostków w tym systemie dostępnych jest tylko po 4 lub 5. Jeżeli chodzi o kierownicę, to dostępna jest ona w szerokości 40, 42 i 44, a mostki dostępne są w długościach 100, 110, 120 i 130. Teoretycznie Jest dostępny jeszcze też mostek 90, ale on już nie jest aero i nie jestem przekonany, czy będzie tutaj dokładnie pasował. Kolejny ciekawy aerodynamiczny element to osłona przedniego hamulca. To w BMC już funkcjonuje od kilku sezonów i w tym modelu znalazło się również. Co ciekawe, bardzo ładnie to tutaj pasuje i porządnie osłania hamulec aerodynamicznie, także na różnych kierunkach wiatru ma zmniejszać właśnie opór aerodynamiczny zacisku hamulcowego. BMC nie byłoby sobą, gdyby nie opisało każdego elementu jakimś skrótem, także widelec jest zrobiony w technologii TCC Speed, czyli odpowiednia sztywność, jeżeli chodzi o skręcanie i przenoszenie napędu i odpowiednia amortyzacja, jeżeli chodzi o tłumienie drgań. Jednym z ciekawszych elementów tego roweru jest rama w okolicach węzła suportowego. Jest tutaj zintegrowana z mocowaniami na koszyki na bidon i co ciekawe z boksem na pierdoły. Rama jest specjalnie poszerzona tutaj w części przedniej i tutaj ma dokładki na maszcie podsiodłowym, tak żeby można było schować tu bidon. Duży bidon nie bardzo pasuje do przedniego mocowania, tutaj troszkę się to wszystko opiera, ale elegancko wchodzi w mocowanie z tyłu, za to mały bidon bardzo dobrze pasuje do tego mocowania, fajnie chowa się w cieniu aerodynamicznym ramy. Na materiałach BMC tutaj przygotowane są takie sexy czarne bidony Elite'a pasujące dokładnie do tego roweru. Jeżeli chodzi jeszcze o wyposażenie, to mi wpadł w rękę kabel ładujący. Nie wiem, czy każdy już widział. Tak wygląda nowa ładowarka do nowej Ultegry. Jest to czteropinowa taka ładowarka zapinana do tylnej przerzutki, która jest mózgiem całej operacji. Tutaj podnosimy klapkę i podłączamy ładowanie. A boks otwiera się w ten sposób, że naciskamy sobie tutaj guziczek i otwieramy go. No, dźwięki wydaje takie dość plastikowe i ryzykowne, ale uzyskujemy tutaj taki boksik. Możemy sobie do niego upchać swoje rzeczy wedle uznania, albo możemy upchać fabryczną torebusię BMC, która szczelnie tutaj pasuje i dodatkowo chroni nam rzeczy, ale zmniejsza pojemność. Także jeżeli chcielibyśmy tu upchać nabój CO2, dętkę, główkę do pompowania i tak dalej, to raczej polecałbym chyba bez tamtej torebusi. Torebusia to bardziej jakbyśmy chcieli tam upchać jakieś hajsy albo no, jakieś inne małe, cenne rzeczy. Generalnie, mimo że trochę wynalazkowo wyglądają tutaj te poszerzenia, to może się to podobać, daję okejkę.
Troszkę jest to takie urośnięte, muskularne, ale za to nie musimy żadnych torebek pod siodełkiem wozić i tak dalej. Fabrycznie rower jest na oponach Vittoria Corsa Graphene 2.0 w szerokości 25, maksymalnie wchodzi tu 28, także bardzo spoko opony. No, 28 to nie są najszersze gumy, ale no takie są jakie są. Jeszcze wracając do tej super aerodynamicznej sztycy, nie ma ona dedykowanego mocowania na lampkę, a szkoda, bo tutaj fabryczne siodło Fizika też nie ma żadnego dedykowanego mocowania i efekt jest taki, że trzeba się będzie trochę spocić, żeby sobie tutaj coś fajnie zamocować. Już zamontowane są koszyki na bidon, w dodatku dość masywne, no i oczywiście boksik, także to musi odbić się na wadze. Nie należy spodziewać się jakiegoś super niskiego rezultatu, ale myślę, że i tak waga będzie dość przyzwoita. BMC mega poważnie podchodzi do projektowania swoich rowerów. 8,23, 8,24 w rozmiarze 54. Korzystając z okazji, że widzimy rower z drugiej strony, jeszcze pokażę Wam raz tutaj kokpit, bo bardzo ładnie to jest wszystko tutaj zlicowane, pochowane, nigdzie żadne kable nie wystają, w zasadzie tylko przewód od hamulca, kawałeczek przewodu od przerzutki i odrobinę przewód od przedniego hamulca, ale w zasadzie za osłoną. Jeżeli chodzi o tylną piastę, to cyka ona tak, co może wskazywać na starracze. Tyle na dzisiaj, 38 koła to nie jest mało za rower na elektrycznej Ultegrze, ale aerodynamiczne maszyny swoje kosztują i jeżeli nie kupujemy używki za około 20-25 tysięcy powiedzmy na takiej grupie, no to trzeba się w tej chwili liczyć z wydatkami właśnie tego rzędu 30-40 tysięcy. Mam nadzieję, że maszyna Wam się podobała, zostanie poddana delikatnemu tuningowi. Tyle na dzisiaj, do zobaczenia w kolejnym wideo. Hej!